Siemaneczko, witam serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims trzy. Dzisiaj kolejna część, a mianowicie budujemy mój dom. Będziemy budować dzisiaj mój, mój dom w Rancho Wewi. E, I myślę, że dzisiaj skończymy to Rancho Wewi i będziemy mogli w kolejnych odcinkach już brać się za jazdę konną i takie inne. Po prostu będziemy się brać za życie w tych simach. E, także dzisiaj jest taki ostatni odcinek z budowy. Dobra, czyli tak, zaczynamy. Kontynuuj bez logowania. Karma dla żółwia. Hmm. E, tutaj? Okej. Świnka morska. Mamy. Terrarium dla żółwi. E, miseczka wody. Misecz... Miseczka wody. Gdzie, gdzie, gdzie? Klikam. Tu chyba. E, Okej, dobra. Czyli już się załadowało. Się zwiesiło chyba. Chociaż nie, nie, nie zwiesiło się. O, dobra, zwiesiło się jednak. Jesteśmy. Uuu, ja myślałam, że tutaj jest dzień, ale jest noc, czyli skończyliśmy na tym momencie, gdzie jest noc, grać. Faktycznie. E, I oni tutaj mają sianko. Wilbur i Hakamada są w nastroju ok. A wiecie w ogóle, jak to włączyć, żeby konie miały cały czas nastrój fajny? Gdzieś to się, gdzieś to się jakoś włączało. Hmm. No na razie nie wymyślę, bo nie pamiętam, jak to się włącza. Więc zostawmy tak, jak jest. Ehm, a jak zrobić dzień? A, muszę po prostu chyba przyspieszyć. No nie, nie wiem, czy jest kod w ogóle, czy coś istnieje taki kod jak em, zmiana dnia i nocy. Chyba nie. O, ale teraz sobie kadr wzięłam fajny na te góry. Wow. No jak ja bym miała taką lokalizację faktycznie Rancho Wewi. Kurde. To raj na ziemi normalnie. Na tych Simsach tutaj. E, dobra, proszę państwa, no chyba, że światła postawimy. O, może sobie z- weźmiemy jakąś inspirację budowy domu. Czy ten dom mi się podoba? To jest pytanie. Chyba nie. Taki duży nie. O, może coś takiego? Może coś takiego? Właśnie, żeby był taki mały. Nie za duży, ale nie za mały. Wiecie, o co chodzi. Czy tam jest... A myślałam, że to jest, to jest jakiś wóz. Myślałam, że tam auto w, na pastwisku. O, coś osiągnęli.
I dobra, proszę państwa. Ale patrzcie, jak zasuwają tym korytarzem, lol, Paddock Paradise w Simsach, jest. Superancko. I o to chodzi, o to chodzi właśnie. Musimy sobie poczekać szybko yy, na co? No na tą, na ten dzień. Co? Czy ona s-, O nie! Czy ty przed chwilą chciałaś skakać na Wilburze? Czy ja ci mówiłam, że on jest niedostępny jeszcze? Do jazdy, halo. Nie, to mi się nie podoba chyba ta wolna wola.
Oh, Nashala.
Co ona tam mówi? Co ja mówię? E, w ogóle... Co jest grane? Dlaczego ona znowu go osiodłała?
Oh.
Nie, nie.
Yeah.
O kurde, no. Mhm.
Huh? Huh.
<laughs> Nie no, ta animacja jest zarąbista.
Uh. Nepsi.
Dobra, ty jesteś zmęczona i w ogóle to bez sensu ja wam dałam wolną wolę, jak wy nie umiecie się z-, o siebie zadbać, masakra.
Yarg. Uh.
I...
Uh. Uh.
Zejdź z konia.
Rooney.
Dobra, idź zjeść, idź spać, nie wiem co.
Ah. Mm.
A, idź spać i zjeść, no fajnie. O, to przepraszam cię bardzo. Chciałam zrobić sobie dzień, ale faktycznie ty nie pójdziesz spać, bo ja jeszcze nie mam domu. Ale ja, ja teraz co ja zrobiłam? Hit sezonu. No to przykro mi, musisz spać w siodlarni aktualne. Ty, a ciekawe, czy pod gołym niebem by sobie zasnęła, co? Ty, to jest... <laughs> Jeszcze tak nie próbowałam, ale hit, zobaczmy to. Czy jak kupię na szybko jej łóżko? I patrzcie, można postawić. Czy mo-, czy ona może spać pod gołym niebem? Hit. Uwaga. Ta. Ja nawet nie wiedziałam, że tak można. No to proszę państwa, to po co mi dom, jak ja tutaj mogę z końmi spać, proszę bardzo, na zewnątrz. Można, można. Co ja się tam będę męczyć, nie? Zaraz jej tutaj kuchenkę postawię jeszcze. Czekajcie, ja tutaj zrobię mini kuchnię w siodlarni. Co tam? To jest biwak, survival, trzeba walczyć o przetrwanie i takie tam. Super. E, no to możesz spać tutaj, jak coś, to możesz się umyć. E, sąsiedzi nie patrzą. Ale jaja. E, dobra, proszę państwa. Już się zjaśnia, więc ja tutaj powoli coś zaczynam widzieć, cokolwiek. O, jest, jest już jasno, super.
Dobra, good. Yy, tryb kupowania, tryb budowania. Przepraszam was bardzo, ale ja totalnie nie pamiętam, jak się buduje od podstaw dom. Także wybaczcie z góry, przepraszam, jak coś nie tak będzie. Okej, czyli my ogólnie mamy tu już fundamenty. To teraz muszę chyba podłogę dać? Chyba tak. No dobra, weźmy sobie przykładowo, że będzie wejście tak tu. Tu będzie wejście. Zróbmy sobie taki przedpokój. Można tak to ująć. Tutaj zróbmy jakiś pokój z dywanem. Niech będzie, że tak. Okej. Dobra, tu będzie kuchnia. Jeszcze raz tutaj ten metal musimy wziąć. I tutaj zrobimy takie przejście. O. Kolejny korytarz. Prowadzący do pokoju oczywiście. Ej, tutaj zrobimy takie coś. Okej, dobra. I tutaj mamy korytarz, nie? Tu mamy jakąś, jakiś pokój tam z dywanem. Tutaj będzie kuchnia, jak już kafelki postawiam. Obok kuchni wypadałoby zrobić łazienkę. Łazienka chyba taka starczy. Tutaj możemy zrobić jakiś salon z sypialnią połączony. O właśnie, można takie coś zrobić, że do salonu się będzie wchodzić dużego i tutaj do mojej sypialni wtedy, nie? Czekajcie. Metal nie. Kamieniarka, a jest drewno? Jest drewno, jest, jest, super. Dobra, czy ja muszę sobie przybliżyć się do tego drewna. O, ja chcę mieć w sypialni drewno. Uwielbiam drewno. O, cyk, dobra. Tu będzie sypialnia. Tutaj będzie salon. Salon możemy... Nie, bo to wygląda tak dziwnie. O, może salon zrobimy z tego drewna. Na razie nie robię piętrowego domu, bo mi niepotrzebny po prostu. Więc zrobimy sobie taki zwykły. I cyk, jeden pokój. Cyk, kolejny. O nie, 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 tam chyba wyszłam poza... Poza dom wyszłam.
Dobra, tylko że to będzie połączone, ale to ja zaraz wykombinuję. Spokojnie. Teraz tak, usuniemy tą ścianę. Można i tak, okej, to niech będzie. Ale czyli w takim razie po co taki przedpokój zrobiłam? Ehm, e, dobra, ja to jeszcze sobie tutaj naprawię <laughs> zaraz, o co chodzi. Czemu ja to tak zrobiłam w sumie? W sumie tutaj mogło być wejście, a ta ściana mogłaby zostać. Dobra, zrobimy tu ścianę. Jednak zrobimy tu ścianę. Ale nie, ja nie chciałam ściany. Ja pierdziu. Hit. Czekajcie, bo to trzeba się nauczyć obsługiwać. O! Dobra, git, git. Co jest? A czemu mi to tak wyrąbało taki dach? What? Ja nie chcę takiego dachu. Że tak to się robi. Jaki by tutaj kolor dać? No czerwony albo żółty. Bo jeszcze taki, taki, a czarny, e, zielony? Drewniane gnoty. Jakie nazwy w ogóle, co jest? Ej, ale ten mi się podoba. Dobra, bierzemy ten. I co robimy dalej? Robimy tak, cyk na dół. Cyk drzwi. Teraz jakie by drzwi pierdzielnąć? Może takie wrota? O! O, cyk, takie wrota damy, co? Do rancza. Tu mamy jeszcze takie. Welcome. Mhm. To, ale to bardziej takie do chyba do sklepu jeździeckiego takie drzwi to są. O, albo takie, nie? <laughs> Każdy se wejdzie. Nie, ale te... A co to jest? Uczciwe, uczciwe drzwi? O, może takie. Dobra, niech będzie, że takie damy. Takie drzwi. O kurde, mnie wywiało. Halo! Widzę na lampę z przybliżenie robi. Oki, teraz schody.
Ym... What? Ale że... O, właśnie. O to mi chodziło, o to mi chodziło, tylko to są takie schody chyba z materiału do wewnątrz. A ja nie chcę takich. O właśnie, tak jestem. Cyk. No i pięknie, no i pięknie. Więcej okien, tu musi być pełno okien. Aha, czyli na taras będzie się wychodzić z łazienki. No to fajnie, ale z tego to nie przemyślałam. Zapomniałam, że tutaj taras jest <laughs> zrobiony. Dobra, będziemy musieli trochę przesunąć i tutaj będzie wejście z salonu do tego tarasu. Na razie będzie. I wejście na taras. Okidoki. Fajnie, bardzo fajne. No i mamy, mamy to, proszę Państwa. I teraz powoli musimy się szykować na robienie... A, jeszcze światła właśnie. Pięć, sześć. Wszędzie takie same lampy, co tam. Ważne, żeby świeciły, nie? Dobra, superancko. Dzisiaj mamy oświetlenie chaty. Już jesteśmy bliżej niż dalej, słuchajcie. Jesteśmy bliżej niż dalej. Dobra, jak goście przyjdą, to przynajmniej wy wiecie. E, będzie dużo krzeseł. I teraz bierzemy sobie tak, lodówkę. Y, lodóweczkę. Cyk, myk, pyk. Kucheneczkę. Dobra, cyk. Kosz. Gdzie? Tu kosz się nie mieści, no to nieźle. Prawie będzie tutaj, że ten kosz jest. To jakieś alarmy w ogóle niech będzie. Szafki. Sobie jeszcze jakieś obrazki, słoneczniki. Tu nawet mamy słońce. Okej. Lampy nie, może jakieś ozdoby. Super. No i widać, że kuchnia koniary, nie? <laughs> Mamy, kochani, kuchnię. Ja cię słuchaj, nie wiedziałam, że to tyle czasu mi zajmie.
Obowiązkowo musi być wanna. Bo ja uwielbiam wannę, kocham wanny. Wanna musi być. E, zasłony i firanki. Musi być zasłona w łazience, musi być. Bo to nie do tego okna. Mm, to też nie do tego okna. To też nie do tego okna. Eee, nie. Nie. O! Idealnie. Pięknie. Prysznice. To jak już jest wanna, to musi być obok prysznic, prawda? Tak na szybko. Jakby komuś zależało szybko się umyć. Okej, dobra, trzymamy łazienkę tak na szybko zrobioną. E, jeszcze na szybko zrobimy mój pokój do spania. I na razie to by było na tyle. E, no i pięknie, no. Tutaj reszta pokoju łysa, jak na razie. Mamy łóżko, wszystko jest. No i pięknie, dobra gituwa. Czyli ja już mogę włączać e, tryb grania, bo już naprawdę to robiłam kupę czasu, już mi się znudziło te budowanie jak na razie. Wy w ogóle widzicie to w skróconym czasie, ale to naprawdę ja z trzy cztery godziny to robiłam. E, dobra, nieważne, klikamy. Klikamy, proszę Państwa. I wszystko, co tutaj postawiłam, muszę teraz usunąć. No cóż, nawet nie skorzystała z tego. Oki. A tu nawet woda jest, ej, ale fajne. Nawet nie wiedziałam. Ona może do tej skrzyni pójść? Nie. Czemu ona przenikła przez sąsiad... Co? Co jest? Nie gadaj, że konie też mogą. No to co to w końcu jest? Atrapa czy o co chodzi? No, no to mi wygląda w ogóle na ścianę, nie? A ona se przeszła przez to. Jaki żal. Ci śpią w najlepsze. Halo. Budzić się. Dobra, dam ich na... Co ja tu zrobiłam? Ej, teraz to widzę. Co jest grane? Co tu się dzieje? Co ja tutaj skminiłam, proszę Państwa? A to pewnie niechcący zrobiłam. Jak dom budowałam. Dobra. I teraz lecisz tutaj pięknie. Super. Dawaj, we back. Coś tam pisaliście, że mogę w ogóle wzrost niego zmienić, żeby on był niższy. Aczkolwiek nie wiem jak. Także możecie napisać w komentarzu, jak zmienić wzrost konia. Czy trzeba mieć jakieś mody do tego, czy normalnie tam w tworzeniu konia jest takie coś, bo ja nie zauważyłam widocznie.
Wow. Dobra, Zenek, jak już umiesz skakać, to dawaj tą przeszkodę. No. A, widzisz. Jest! Mamy to! Skoczył! No i mówiłam, że dasz radę, mówiłam, że dasz radę, Wilbuś. Nie, przeskoczyłeś przed chwilą, wy nie denerwuj. O, ta na paku miła siadła, nie no. Hit. Dawaj, Wilbek, skaczesz. Dawaj. No nie. No przeskoczył przed chwilą, widzieliście to. To się nagrało. Co tu się dzieje? Nie, nie, nie. Dawać. Jest. To, dobra, czyli Wilbur sobie poszedł, skoczył. Teraz na Hakamadzie ćwiczymy sobie. Fajnie. Ale to fajnie wygląda w ogóle ten zestaw żółty, nie? I co ona tu zrobiła? Co jest? Ominęła tego, tą kawaletkę i elo, nie? Szkoda, że w Sims czwórkach nie ma koni, kurczę. Czemu ona tak omija dziwnie tą kawaletkę w tą stronę? Ja w ogóle jakie mam dosiad rip, nie? Hit. Aha, czyli skacząc przez kawaletki mam spoko dosiad, po czym jak już nie jadę tych kawaletek, to ci wygląda jak worek ziemniaków na tym koniu. Okej. Dobra, dawaj Zenek, teraz tutaj. Dawać. Dawać na tą przeszkodę. Ciekawe, czy skoczy.
Whoa, whoa, Ebagor.
Nie. Ja przerażona. Dawać, no co, nie bądźcie tacy. Dawać, raz, dwa, trzy i hop. Hop.
Whoa. Ooble, Ooble dork.
No prawie. Aha, czyli za każdym razem jak ona chce skoczyć tą przeszkodę.
Muskamal.
O tak, pogłaskaj pokumia, dobrze. To i tak się zwiększa poziom
Oh, Saluka. Yeah.
skoków w Hakamadzie, no to nieźle. Ja śpiąca jestem. Nie. No poziom drugi, no ale Wilbur to przeskoczył. No co jest grane? Jest! No i wiedziałam. Mówiłam, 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 mówiłam. Czy dacie radę? Pięknie, dobra. Złaź z tego konia. Bo widzę, że tutaj mamy, e, kochani, e, mi się tutaj e, odcisk od siodła. E, czemu ja w ogóle mam plecy gołe? Halo!
Co tu się stanęło? No nie wiadomo. Okej. W ogóle Hakamada tutaj wygląda jak ona, nie? W tych Simsach. No totalnie, ten ogon długi, może ta grzywa nie taka długa, ale no strasznie podobna, tak, tak budową. Dobra, siadaj. Wysiadka. Mhm.
Ah.
<laughs> Ja nie wiedziałam, że tak można. No to hit, git. Pięknie, okej.
<laughs> Robbie.
No i hop. Pięknie. Tak, i tutaj matka z drugiej strony, tak, żeby dobrze weszło pod skórę. Superancko. Ej, pięknie. Dobra. E, idź tam, rób co chcesz w sumie. Łop. Matko jedyna, co tu się zadziało? No, niektóre konie, powiem wam, że się tak bawią piłką. Eee, to wygląda bardzo dziwnie. Ogółem. Bardzo, bardzo dziwne. Ale w sumie Wilbur też się bawi tak piłką. Może nie tak dosłownie, bo on ją kopie po prostu. A ten ją podrzuca. No ale wie-, wiecie, musieli jakiś przykład wziąć. Jak on się bawi piłką. Żeby tę animację dać tutaj do tych Simsów. No więc e, może to być, że jest tak trochę realne. E, tam pakują sobie zajada. Nie no, ten padok to ja jestem zachwycona z tego padoku bez kitu. O, patrzcie, i cyk, i leci sobie korytarzem. O, tutaj, tutaj. I ona wie, że ma tutaj iść do wody, nie? No w sensie komputer wie, no ja wiem. Tak, tak, no. <laughs> Ten się bawi tą piłką. Patrzcie, no kurde, idealnie. Muszę jeszcze dokończyć de- ten dom, kochani. Ale to ja już sobie go dokończę na spokojnie. Nie, no to jest komiczne, nie? Co on tutaj robi? Jakieś wywrotki. O, o, tak nosem to okej, to rozumiem, ale takie łapanie do buzi i rzucanie do góry to rzadko kto jaki koń robi. Takie rzeczy. <laughs> Co jest grane? Nie no, ale cały Wilbur ściemnia, także to jest właśnie odpowiednia pora, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Dzięki bardzo. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!